Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jan nauczał nad Jordanem, pytały go tłumy: cóż mamy czynić? On im odpowiadał: kto ma dwie suknie, niech się podzieli z tym, który nie ma. A kto ma żywność, niech tak samo czyni. Przyszli także celnicy, żeby przyjąć chrzest. I rzekli do niego: Nauczycielu, co mamy czynić? On im powiedział: nie pobierajcie nic więcej ponad to, co wam wyznaczono. Pytali go też i żołnierze: a my, co mamy czynić? On im odpowiedział: na nikim pieniędzy nie wymuszajcie i nikogo nie uciskajcie, lecz poprzestawajcie na waszym żołdzie. Gdy więc lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku dla oczyszczenia swego omłotu. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Wiele też innych napomnień dawał ludowi i głosił dobrą nowinę. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Duchu Święty, przyjdź, prosimy, Twojej łaski
Trzeba.
Niech nauce postąpimy, ofiar pełnej nam niech ją hojnie z łatwością otrzymamy z radością, a jej światłem oświeceni, dobrem będziemy utwierdzeni.
Dzisiaj bardzo porusza mnie pierwsze czytanie z księgi proroka Sofoniasza. Niedziela radości. Ta córa syjońska, ta córa Jeruzalem to każda ludzka dusza, która jest smutna, Która nie ma w sobie radości. Dlatego to słowo, dlatego to zaproszenie. Raduj się, bo jesteś smutna. Jesteś smutny. Otwórz się na radość. Tak, ty nie masz w sobie radości. I to jest pierwsza rzecz, którą warto sobie uświadomić. My nie mamy w sobie źródeł prawdziwej radości. Tak samo jak nie mamy w sobie źródła prawdziwej miłości, ani przebaczenia. Ty musisz znaleźć się w zasięgu miłości. Musisz znaleźć się w doświadczeniu miłości. I rzeczywiście musisz. Tak samo jak musimy jeść, musimy oddychać, żeby żyć. Musimy z zewnątrz otrzymać pożywienie, żeby nasze ciało mogło się odżywić. Tak samo potrzebujemy otrzymać miłość, otrzymać radość, żeby to piękno w nas było. Jeden z psalmów mówi: wszystkie moje źródła są w Tobie, Panie. W Bogu są źródła każdego piękna. W Bogu jest źródło miłości. Bóg jest źródłem prawdziwej radości. Córa Syjońska, córa Jeruzalem, każda ludzka dusza, która jest smutna. I to są konsekwencje grzechu. To jest to grzechowe poranienie, które niesiemy w sobie. To jest nasze zakochanie w smutku. Ten grzech główny, jeden z siedmiu, który my nazywamy lenistwem albo lenistwem w służbie Bożej, tak naprawdę jest czymś o wiele głębszym niż zwykłe nic nie robienie. Chodzi o tę zranioną ludzką duszę, zranioną ludzką naturę, która kocha smutek. My mówimy o radości, ale jesteśmy głęboko melancholijni, jesteśmy smutni, jesteśmy często zniechęceni, dlatego leniwi. Często rezygnujemy z działania, nie podejmujemy żadnych inicjatyw, bo, bo jesteśmy smutni. Bo mówimy, i tak nie wyjdzie, nie uda się, bo te czasy, bo ci ludzie, bo ten świat, bo... Przestajemy działać, bo jesteśmy smutni, zakochani w smutku, narzekający, tacy bulgoczący, jak garnki fasoli na ogniu. Ciągle coś jest nie tak. I rzeczywiście to słowo, pierwsze czytanie, mówi o tym, że ta ludzka dusza jest smutna, ponieważ zostały na nią wydane wyroki, ponieważ jej życie jest pełne nieprzyjaciół. Tak, to są właśnie te bardzo mało przychylne opinie o nas samych, które usłyszeliśmy od innych, od tych naszych nieprzyjaciół, którzy wytknęli cię palcem, którzy... I ty w to uwierzyłeś. I wierzysz w to. I sam dla siebie jesteś największym nieprzyjacielem i sam na siebie nieustannie wydajesz wyroki. Oskarżasz siebie, nie wierzysz w siebie. W związku z tym nie wierzysz w innych. Jesteś smutny i coraz bardziej smutny, często przygnębiony, zniechęcony, zgorzkniały, narzekający.
Dlatego cudownie, że jest ta niedziela, ta kolejna niedziela radości. Tak jak w Wielkim Poście, czwarta niedziela Wielkiego Postu jest niedzielą radości, tak w Adwencie trzecia niedziela jest zawsze niedzielą radości. Żebyśmy usłyszeli, żeby ta nasza melancholijna część usłyszała: raduj się, raduj się. Bo przychodzi ten, który z mocą, przychodzi ten mocarz, który zbawia, który uniesie się weselem nad tobą, uraduje się tobą, który odnowi cię swoją miłością. No właśnie, przychodzi Bóg. On już przyszedł, ale przychodzi nieustannie, żeby to, z czym ty sobie nie radzisz, żeby ten twój smutek i źródło tego smutku, którym jest grzech, żeby to wszystko wziąć na siebie, żeby się tym obarczyć. Bo Bóg jest mocarzem, który nie przychodzi z przemocą. On nie przychodzi z mieczem, z siekierą, nie przychodzi z armią. On nie rozpoczyna wojny. On przychodzi pokorny. Jego moc to Jego miłość. Jego walka to krzyż. Jego oręż to krzyż. On przychodzi w taki sposób. Dlatego raduj się, bo On przychodzi, żeby rozwiązać twój problem, problem twojego smutku. Raduj się, bo Bóg przychodzi nie żeby cię oskarżać, żeby cię usprawiedliwić, żeby wprowadzić cię w doświadczenie swojej miłości, bo ty, biedny, kruchy, słaby, jesteś Jego pasją. On cię nie oskarża, On cię usprawiedliwia. On cię nie potępia, On cię zbawia. Dlatego przychodzi. On w taki sposób jest w twoim życiu. On cię kocha szalenie. To jest czas Adwentu, to jest czas Bożego Narodzenia, to jest każde nasze chrześcijańskie, katolickie świętowanie. Bóg przychodzi, nieustannie przychodzi, żeby cię zbawić. On jest, On jest wśród nas, On jest w twoim życiu w taki właśnie sposób. On w twoim życiu jest po to, żebyś mógł na Niego zrzucać to, z czym sobie nie radzisz. Tak cię kocha. Dlatego raduj się. Otwórz się na tę radość. Zaczerpnij z tego cudownego źródła radości. Źródłem radości jest Twoja więź z Bogiem. Jest On, w Nim, w Nim są wszystkie nasze źródła. Dlatego raduj się. Niech ten dzień będzie przepojony radością. Niech nasze serca będą skąpane w radości, bo Bóg jest blisko, Bóg jest z Tobą, Bóg jest po Twojej stronie. Przychodzi, żeby unieść się weselem nad Tobą, odnowić Cię swoją miłością. Po to przychodzi. Dlatego radujmy się. Amen.